Niestety muszę nagrać to w inny sposób, no bo zapomniałem wyłączyć Spotify'a i nie mogę. O. I nie mogę tego pokazać. A więc dosyć słabo. Run, w którym miałem 4,5 V i no z Karambit Conception dostałem te takie dwa małe Incubus. I jakby tutaj w tym fragmencie się za bardzo nic nie działo. Pominę tutaj. Enviego też pominę. Jak widać, jest ich tutaj no dosyć dużo. Co tu więcej mówić? Nie będę przeszkadzał. D6 jest useless. No bo no mój item aktywny, który wcześniej miałem, był o wiele lepszy. Tutaj fajny Tears Up i jeszcze Bonehart. I oto się zaczyna walka z Greedem. Jeszcze kartę Strength miałem zachowaną specjalnie na tą okazję.
Trochę przemina. No bo to tylko to. No, trochę ich się nastakowało tutaj na ekranie. I druga faza Gaida się zaczyna. Już jest ich naprawdę masa. Tutaj to był tak śmieszny już moment, że to absolutnie mnie nie obchodziło po prostu moje zdrowie. No. No i na tym się zakończyło. Duality odblokowany. I wychodzą no praktycznie poza ekran. Jest ich aż tak dużo. Też dużo tych dzieciątek było lodowych. No i to koniec. Niestety jest tak, no bo jestem głupcem i nie wyłączyłem Spotify'a. No cóż, mówi się trudno.